Radio Dwuja.
Co to znaczy kochać?
Że się daje kwiaty.
I się przytula. I się razem mieszka.
Ktoś sobie daje kartki walentynkowe.
Chodzi za ręce.
I się chodzi na randki.
Że się bierze ślub.
Jeszcze buziaki się daje.
Co to znaczy miłość?
Że ktoś kogoś kocha. Ktoś o kogoś dba i się nim opiekuje. Że mama kocha tatę. Tata zrobi mamie śniadanie. Że mama tacie zrobi kawę.
No nie. Kochać znaczy, żeby się z nim nie rozstać. Żeby się do siebie uśmiechać. Kochać to jest, kiedy mama, tata idą na randkę. Kwiaty dać. To znaczy, że serduszko można dać. Dać jeszcze przytulić. To znaczy, że mamie naprawić samochód.
Kochać się i się przytulać. Podaje się prezenty i, i się ma rodzinę. I się całuje i jeszcze y, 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 daje buziaczki.
Dbać o drugą osobę i szanować wszystkich.
Że na przykład mama tacie robi śniadanie.
Kochać to znaczy pomagać.
Że tata bierze mamę na kolację, a mama o tym nie wiedziała.
To znaczy, że robi ślub. Na przykład, że się daje mamie serduszko na, z napisem w środku I love you i kocham cię.